Przepraszam, przepraszam, że, że pytam, a państwo, państwo są razem?
Nie, no ale o co pan? Nie, ja mam męża, ja mam męża, ja...
W sensie, że y, zakupy. Nie wiem, czy rozdzielić zakupy.
To osobno, <laughs> osobno.
Czyli osobno, tak?
Myślał, że razem.
Dobra, dobra, nie ma problemu. <laughs> Lepiej zawsze dopytać, niż potem kasować i wołać kierownika. <laughs>
Nie, ja już dawno, dawno wydana.
Pani Magdo, to będzie łącznie sto trzydzieści dwa z dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. Gotówka, karta, jak pani woli.
To gotówką, gotówką poproszę.
Niestety dzisiaj tylko kartę przyjmujemy.
No ale to po co pan pytał, czy...
Przepraszam, mogłem to, mogłem to, mogłem napomknąć nieco wcześniej. Przepraszam, przepraszam.
Proszę.
O, przepraszam, to sobie pani świeże weźmie. Pyk. O, o, zeżarło, proszę pana, zeżarło i żre dalej. <laughs> Proszę bardzo, y, mogę być grosika winny?
No jak, no kartą, panie, wstajemy, budzimy się.
Przepraszam, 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 Jezu, przepraszam. <laughs> Znowu zapomniałem.